Cześć widzowie, dzisiaj spędzę 100 dni w Minecraft Hardcore. No i swoją przygodę zaczynam od bycia na górze, bo po prostu tu się zrespiłem i zaraz z niej zejdę. No więc tak. Cięcie. Nic nie widzieliście. Więc tak. Dzisiaj po prostu sobie skopiemy drewno. Pierwszego dnia to właśnie zrobiłem. Potem jeszcze jakieś kilka rzeczy. Domek jeszcze ładnie sobie wybudowałem. No i tak. Chwila, ktoś puka. Kto tam? Dostawca pizzy. A few moments later. No i tak. Właśnie mamy 154 dzień. Pa, pa.